Pełna zgoda z tym, o czym mówił pan prezes Borys, czyli mamy do czynienia z fazą, kiedy istotne jest wsparcie pochodzące czy to właśnie z tarczy PFR, czy gwarancje BGK, pomoc de minimis, bo to jest jakby ten pierwszy etap, kiedy kluczowe jest przetrwanie firm i przetrwanie gospodarki w bardzo trudnych warunkach, gdy no, przedsiębiorstwa stoją przed radykalnym spadkiem przychodów albo przed wizją bankructwa, ale bankructwa nie z powodu takiego, można powiedzieć, trwałego osłabienia modelu biznesowego, tylko pewnej chwilowej, związanej z pandemią utraty czasami płynności klientów, popytu, w związku z tym no, w sensie ekonomicznym nawet te głosy o szczepionce, nadzieję na odbicie na rok przyszły pokazują, że to wsparcie ma sens, bo gdybyśmy mieli problem z jakimś strukturalnym zmianami zachowań klientów, konsumentów, wzorców gospodarczych, relacji między firmami, no to jest tak naprawdę pytanie, czy wspierać branże, które w sensie ekonomicznym mają już trwały problem na lata, ale jeśli wierzymy w to i rzeczywiście takie głosy są, że świat w większym czy mniejszym stopniu jednak powróci do pewnych wzorców, oczywiście mamy do czynienia ze zmianami, pracą zdalną, pewnym przesunięciem akcentów na e-commerce w stosunku do tradycyjnych usług handlowych czy usług, które widzieliśmy do tej pory, ale jednak no, nie jest to radykalne zaburzenie wzorców gospodarczych, no to racjonalne jest to, żeby uchronić gospodarkę przed falą bankructw i uchronić firmy przed łamaniem się, rwaniem się sieci powiązań, co miałoby dosyć duży negatywny wpływ na potencjalny wzrost gospodarczy. I o czym oczywiście to jest jakby taka podstawowa argumentacja, która jest słuszna, jeśli chodzi o wsparcie firm. I w tym miejscu pojawiają się banki jako po pierwsze, no, jest to oczywiście już znana historia o zaangażowaniu sektora bankowego w dystrybuowanie wsparcia właśnie pochodzącego czy to z tarczy PFR, czy z innych środków. I po drugie, to jest tak, że teraz rozpoczyna się moment, w którym no, istotne jest to, żeby w elastyczny sposób podchodzić do tego, co widzimy w sektorze przedsiębiorstw. Widzimy jednocześnie, że dopóki nie będzie ożywienia, dobrego nastroju, czyli takiej nadziei, że gospodarka polska i światowa pod wpływem powiązań handlowych odbije, no to te decyzje inwestycyjne będą opóźniane. Są bardzo często zamrażane, w większym stopniu w przypadku małych, średnich przedsiębiorstw, w mniejszym stopniu w przypadku dużych, ale generalnie jest spadek popytu inwestycyjnego, ale banki oczywiście są otwarte. Mamy w sektorze bankowym teraz dosyć dużą nadpłynność, więc nawet istotnie rzutuje to na cenę kredytu, nawet oczywiście nie mówiąc już o obniżce stóp, ale generalnie nadpłynność też powoduje, że banki ze sobą rywalizują, oferując kredyt inwestycyjny, ale oczywiście w dalszym ciągu to widzimy na kontach, przedsiębiorstwa mają bardzo dużo środków pochodzących właśnie z tarczy PFR, w związku z tym tutaj mamy to negatywnie wpływa na popyt na kredyt obrotowy, ale to pokazuje tak naprawdę, że te środki rzeczywiście pozwalają przejść taki trudny moment i z tego powodu rzeczywiście tarcza zadziałała, ale w pewnym momencie oczywiście popyt na kredyt też odbije i ta perspektywa powrotu do wzrostu spowoduje, że w naturalny sposób banki będą miały, ich rola jest właśnie taka, żeby przywrócić finansowanie i wesprzeć gospodarkę i wesprzeć ten moment powrotu na ścieżkę wzrostu.